Dobra, może nie będziemy dokręcać.
O!
Ale pryska.
Ale... Ze względów bezpieczeństwa, co do nas niepodobny, bo tu drewniany dach całkiem nisko, to postanowiliśmy pójść na betonik. Na otwartą przestrzeń. Uda uzyskać, ale... Co to kurwa? Ale powinno być powyżej tysiąca na pewno. Czy chcielibyśmy? A, ja do góry nogami?
Co?
O, dziewięć minut mam, patrzcie, jaki polniczek.
O, proszę bardzo. Tam jest butla dla bezpieczeństwa trochę dalej.
Propan butane, I got the plan, Ricky spierdolił mi życie.
No, a ogólnie ta butla to jest z tego, ze złomowiska.
Ta, no to sprawdzona, tak? Ma wszystkie atesty, certyfikaty cztery.
Tak, znaczy ja nie wiem. Tak, tak, tak. I, i okazało się, że ona jeszcze pełna, więc... Dobra, na?
A to czekaj, ale to używamy tej, co tu jest, czy tej naszej nowej?
Nie, nie.
Naszej nowej, tak?
Tak. Chociaż...
Bo to jest... Znaczy, nie wiem, właśnie tam się dziwiłem.
Uj, dobra, dawaj tą starą, bo jeszcze jak ona stara, to nową to będę miał do pary.
No to...
Tak.
Jakby stąd było?
Może na starcie bez węgla?
No to dawaj, ale z przykrywką?
Później może... No. Na początek to może podokręcajmy tutaj.
Bo tu...
Paluszki.
A, no właśnie. Ja po przykrywkę pójdę.
Dobra, a ja tutaj spróbuję podokręcać trochę, bo podokręcajmy wszystko.
To ja tu zostanę.
Zabawy z gazem.
Time. Wiecie, jak się nazywa Metallica? Meksykaniec z trzema kutasami. A nie...
O Jezus Maria. Smooth operator.
Myślałem, że tu gaz się... Nie, w dobrą, w dobrą kręciłeś. Chyba że tu gwint lewy.
Nie, w złą.
Lewy gwint?
No nie wiem. No teraz dopiero się przykręciło. Czekaj, ja pójdę po klucz tylko.
Paluszkami. Ty, ja chyba do końca gwintu dojechałem palcami.
Oj, to za małe.
Takie.
Chuj, małe.
Jeszcze za małe?
No. O Boże, dobra, może nie będziemy dokręcać.
No to całkowity.
Dobra, a weź chwyć ten.
<laughs> Dlaczego zawsze ja?
Czekaj, ja odkręcam.
No, a to się samo zapali? Nie chyba.
Yy, nie, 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 czekaj, na razie nie powinno nic syczeć.
No. Dobrze, co?
Szczelne.
Nie, tu nic nie słyszę. Tu ani.
Aha.
Ani tu.
Czekaj, zapałeczki. Ja zaraz tutaj.
I co, to trytytką ściśniemy?
Tak. No chyba tak będzie trzeba zrobić, wiesz? O. Dobra.
Dobra. No.
No.
Jest ogień.
Czekaj, ale to jeszcze nie jest pełna moc. Kręcę.
Dziadu. To tak aż? Nie chyba.
To chyba tutaj po prostu mogę kontrolować.
Ja wiem, no.
No tak.
Ty, to tak o, zostawmy, przykryjmy i...
Syczy jak papież.
Zajebiście.
No tak.
Aha.
I wiecie co, okazało się, że musimy...
A włączyłeś?
Tak, tak. Że musimy przykryweczkę jeszcze zabezpieczyć. Yy, najlepiej tą ognioodporną watą i wywiercić otwory napowietrzające po prostu. Więc tu tymczasowo będzie się jarało, z, nie wiem, z wiatrem? Ty, a no tak, bo ono jest, patrz.
A, a jakbyś drugą stronę?
O, tak o na przykład.
Jest. Tutaj troszeczkę gazu.
Z rozpędu, o.
Uuu!
Yeah, baby.
Czekaj, czekaj, taki chyba dobry będzie.
No mi pasuje. Dobra jest.
Wygląda jak jakiś R dwa D dwa. O.
To czekaj, to co, chcesz kątóweczku kwadrat wyciąć?
Tak. Tak, tylko jeszcze muszę klucz wziąć.
Ja bym chciał tym, no ale to, to jest do betonu. No, ta blacha gruba jest. Miałem chodzić sprawdzać, ale słyszę, że się jara i patrz, robi ten. Powietrze gorące widać, nie? Na kamerce pewnie nie widać, ale widać, że się pali, bo leci ukrop.
Ja nie widzę. No. Czym?
A może stanie?
Bo...
Spoko.
Kurwa, zaraz tarczkę połamię.
No właśnie.
Hej, za mocno. Dobra, nieważne, jak coś to piźnie.
<laughs> Co? Ty masz okulary, chuju!
Tutaj podłączaj. O! Kurwa, pękła! <laughs> Czekaj.
Coś, bo to wygląda jakby osłonę zaszoruwało.
Człowiek. No. Ona jakoś źle wycięta jest. Ma za małe dziurki.
No. Może od prądu odłączyć.
Nie, tylko ja chyba coś źle założyłem po prostu.
Zepsułem.
Pa, jak ładnie.
Młoteczkiem. Czy już wystarczy?
No, nóżkę.
O! Może szybko stygnie, nie wiem.
O, i co?
Nie no, może być.
Pytanie teraz tylko, czy ja w dobrym miejscu wyciąłem tą dziurę?
Nie, ale jest całkiem blisko. A weź to ściągnij teraz. Skopa? Wiesz, tak z góry śmiesznie wygląda, ale w sumie wlot jest, nie?
No tak.
Izolacji nie robimy, bo... Dobra, bez spierdolenia to na razie zobaczymy, bo to się do pomarańczowości powinno rozgrzać, więc zobaczymy, czy się rozgrzeje.
Tak.
A jak nie, to wtedy będziemy się bawić.
Dokładnie. No to jest
Chcesz coś dodać?
dobra robota.
Pyk, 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 płytki jako tako i fajrant.
Starczy.
Wiecie, jak się nazywa Meksykaniec z trzema chujami? Metallica.
Boże, to jest...
And Ricky fucked up my life, propane button. Jest dwunasta zero cztery. Patrzcie, jakie sztuczki się nauczyłem. Będziemy już testować pierwsze. O, wrzucimy monsterka i zobaczymy, czy się stopi.
Minęło trzydzieści minut. Profesjonalne narzędzie do ściągania przykrywki.
Tak.
Amelinium się nie stopiło.
Ej.
A nie, czekaj, wyjarało się też trochę. Tak, czy siak to dosypiemy węgla.
Nie wiem. Ej, od, ty, miękkie to się robi.
Pokaż.
Hmm? Pa.
Ono? Topi się. Ale ja bym węgla i tak dodał. Tu już mi się wszystko. No, poszło coś, takie mam wrażenie.
Tylko.
Ty, beton się rozgrzał ładnie, ale... Automatyzacja to rewelacja. Open button się skończył niestety. To dorzuciliśmy tu węgla pod kurek. I o, samo się robi. Ale idzie. O, a! W trzy minuty zjarało się pół tego węgla, żeby było. Znowu zostaliśmy do pełna. Pikiecik, tu rureczka, tu palniczek.
Pa, i teraz idzie kamienny.
Teraz idzie kamienny. I tu dmuchawa będzie.
To może i odpalę.
Odpalamy dmuchawę. Fire.
Nie możecie.
Sos.
Tak z benzyną dają to?
Mówiło?
A, może tam się farba spala na tej tej.
A, może coś być, no, rzeczywiście.
No.
Fajnie, fajnie.
Co?
Fajnie, fajnie.
O kurwa, diabeł! Patrzcie, ale mamy debilny plan. Pamiętacie nasz filmik z piecem? Żyjemy! <laughs> Ja mam dwie gaśnice, ta jest stara. O! I metalowa, bo druga jest amelinowa się okazuje.
Metalowa.
Więc ją zużyjemy, odpalimy, żeby spróbować przetopić tą puszeczkę w niej.
No, żeby nie było. Tak. Czekaj, żeby nie było, że marnujemy dobre rzeczy.
Ona jest po... po...
Data fabrykacji Week dwudziesty trzeci.
No ona...
O, tu jest. dwa tysiące sześć.
<laughs> Ona to chyba oryginalnie...
No.
Nie, ja mam nową, spokojnie, za testem.
A. No, także ta nie jest już dopuszczona do użytku, więc tu jest szesnaście gram C O dwa.
No to dawaj. Żyjemy. <laughs> Tylko gdzie?
Kurwa, chyba w chlewie trzeba będzie.
Tamo?
No.
No dobra.
Wchodzimy do pomieszczenia testowego.
Przynajmniej zobaczę, jak się...
Ty może tak... Ja tutaj zostanę, bo jak...
<laughs> Tu jest y, dzyndzelek.
Rwij pan. Na siłę.
No i co? I to tako jakoś.
Aha, lat... O Jezu!
Wow!
Ale pryska to...
Olfozo!
A to jest bezpieczne do oddychania w ogóle?
A jeszcze jak!
O Jezu. Oj, będziemy cali biali. Lepsze to niż być czarnym.
O kur... Nie wiem, czy ci to rozpylać da. A ono już pusta prawie.
No to dawaj. O.
Koniec.
Ty no.
Myślałem, że będzie lepszy efekt, ale nie spodziewałem.
Domino, coś ty narobił.
Ty lepiej po kątówkę idź. Co tu się utnie górkę?
Tak. I się wsadzi.
<laughs>
O, proszę bardzo. Jest wszystko tego.
Wszystko kątóweczko.
No, co? Jest biało wszędzie, kurwa. Zima przyszła wcześniej.
Paweł, patrz, zrobiłem sobie chuja z...
Ja nie wiem, czy tam tego nie trzeba dosypać węgla. O, ale to idzie człowieku. O, już się wyłączyło.
<laughs> Koniec.
Nie, źle robisz.
Młoteczkiem?
Młoteczkiem albo o ziemię piźni.
Ale tu ci nabrudzę.
Trudno, się sprzątnie. Czekaj! Tam, na kamień w kamień. No właśnie, oto to. Człowiek pierwotny.
Epoka kaszkieta łupanego.
O. To tak.
No bo to kątówku trzeba. Tą drugą. Ona taka fajniejsza była, pamiętam.
O.
O, wlazł. To chodziła?
Tak.
Tak.
Przekręcam. O.
O, poszło.
Dobra.
No i patrzcie. Cyk.
Ale jebie.
<laughs> Hej, człowiek.
Nie po co?
O!
Ja nie wierzę, że to tak wszystko i działa. O.
Znowu mi kurwa kazał założyć na mordzie socjalista.
Ty, a nie pierdolnie? To.
No jak pan czujesz?
Troszkę się nie spotkały te dwie linie.
Pokaż. O, jeszcze się proszek wysypał.
Mhm.
Kokainą.
Tak jest zbudowana gaśnica.
Niesamowite.
To jest zbiornik z proszeczkiem, a to jest... Co? Jeszcze raz. O. O, i patrz jakie. Do przetapiania idealne, chyba że osiągniemy temperaturę taką, że stal się stopi. Co się dzieje?
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie!
<laughs>
Dobra.
A może węgla dookoła?
Tak.
Heban.
Czarne zło. Bardzo to niebezpieczne. Ty, no to co, wrzucamy kapuszkę. O, tą puszeczkę na razie tak na próbę.
A tam była plastik w środku. Co, tylko tyle?
Na razie, tak, czekaj. No?
Jak?
Czekaj, idę po więcej. Oj, oj.
Węgiel przeszkadza?
Nie wiem, nie chcę wejść. O. Zaraz zobaczymy, czy się stopi.
Zero sugar.
O!
Aha!
Człowieku!
Dawaj następną.
Ty!
Jak to dobrze, że te monsterki pijesz.
Tak. Ale idzie. Mam jeszcze bonus. Star, stara tarczka hamulcowa.
Co to jest? A z czego nie robią?
Metalowe.
Ze stali.
Tak. Jestem kurwa ciekaw. Czyby stopiło?
<laughs> No to wrzucaj, no. Bonus.
To może ja na bok ją wrzucę.
Te, do środka. A, no dobra, bo się nam pomieszają te metale.
Ale czekaj, skoro się gaśnica nie stopiła, to to tym bardziej się nie stopi.
Jeszcze się... <laughs>
No. Ty.
To.
To zamknijmy to. No to, bo ja widzę już tutaj się stopiło.
Przykryć w sensie, tak?
O, nagrywa się. Patrzcie, aż denko wypaliło.
Wow. Uwaga.
Hmm?
O Jezu.
Ty.
Ale czerwony jest.
Uważaj, nie na beton, bo to zacznie pryskać.
To gdzie?
Ty, to cieknie.
No właśnie ja chcę spróbować zobaczyć. Patrzcie, ale rozżarz... Roz... Co to się nagrzało tak?
No.
No. Jezu, jak się szybko przewodzi, to się na... <laughs> nagrzewa! Boże!
No.
Ty, chyba beton się zaświecił.
No, świeci się. Świeci się beton.
Gdzie mnie tym... Już ostygło.
Kobesem. Dawaj.
Z racji tego, że to gaśnica... O, czterdzieści sekund <laughs> stało miejsce. To teraz wrzucamy starą tarczkę hamulcową.
Rzucamy.
Eksperymentować dzisiaj.
No.
Ale patrzcie. O, aż tu patrz, odeszło. Wow.
A tarcza miękka się zrobiła? Chyba nie, ale jest cała czerwona.
Wykuć. Ale rozgrzana jest do czerwoności.
No. Jest.
Kuć ją można chyba teraz by było może, nie wiem.
Tak.
Nie znam się.
Ale ogólnie trzeba przyznać.
Ładnie, fajnie, no. Patrz, tu aż podchodził ten syf jakiś taki, widzisz?
No. Znaczy nie, tam w środku puszka była.
A, to puszka się zjarała.
No. Tak.
Okej. O, tu stój, o, można w ręce grzać.
Koksownik taki.
Tak.